YouTuberzy mogą kontrolować swoje treści, ale jak pokazują te filmy, nie zawsze mogą kontrolować myśli i pragnienia kilku przerażających fanów. Ten Kenneth i Opie prowadzą razem kanał na YouTube o nazwie Team Creed. Dwaj bracia prowadzą prywatną rozmowę, gdy nagle obok nich cicho podjeżdża pojazd, a kierowca spogląda w ich stronę.
What the people looking over here for? Oh, heck no, I can't.
Time for this.
Dude, the guy is taking pictures. The guy is taking pictures?
Why?
Zdjęcia nas?
I don't know.
W końcu ta osoba wysiada z samochodu i przedstawia się jako wielki fan, co z pewnością musi być prawdą, skoro potrafi rozpoznać drużynę Creed tylko na podstawie niepozornego szarego vana. Na początku próbują grzecznie poprosić go, żeby odjechał, ale kiedy nalega, żeby zostać, Kenneth wysiada z samochodu i próbuje zrozumieć całą sytuację. Sytuacja pogarsza się, gdy nieznajomy mamrocze jakąś dziwną propozycję.
Give you some money and stay around for a couple, how far, forever how long, you know?
Yeah.
To hang out with you?
Yeah.
Are you serious?
I mean, you guys are what, homeless?
All right.
Nieznajomy wie, że drużyna Creed ostatnio ma problemy z mieszkaniem i wydaje się, że chce to wykorzystać. Rozmowa przybiera najgorszy obrót, gdy Opi wysiada i przyciska tego dziwnego fana do samochodu, dając jasno do zrozumienia, że chce, żeby zostawiono go w spokoju. Fan w końcu ustępuje, ale posłuchaj tego fragmentu i powiedz mi, czy brzmi tylko na rozczarowanego, czy już planuje zemstę.
You guys are on. Yes.
Jest przerwa wiosenna, a youtuberka o imieniu Chills jest na tyle uprzejma, że pozwala swoim fanom odwiedzać ją w domu przez cały dzień. Wszyscy są uprzejmi i okazują szacunek, z wyjątkiem jednego gościa. Prowadzą normalną rozmowę i na początku wydaje się w porządku, ale potem kilka razy zaczyna zerkać na coś poza kamerą. Po chwili po prostu się na to decyduje. Złodziej torebki nie ucieka daleko i szybko zostaje powalony na ziemię przez jednego z przyjaciół Chili o imieniu Tito. Oprócz torebki znajdują też skradziony zegarek, który zabrał z kuchennego blatu. Na szczęście poddaje się łatwo, bez większych problemów. Są bardzo wyrozumiali i decydują się nie dzwonić na policję. Daj znać, czy postąpiłbyś tak samo. Podsumowując, myślę, że wszyscy mieli szczęście, że nikt nie ucierpiał po tym doświadczeniu. Założę się, że Chills jest teraz bardziej ostrożny, kogo zaprasza do swojego domu. osiem. William Hernandez ma poważny problem do rozwiązania. Twierdzi, że każdego dnia ten sam czerwony samochód ciężarowy zatrzymuje się przed jego domem i obserwuje jego oraz jego żonę. William w końcu nie wytrzymuje i zakłada system monitoringu, żeby mieć dowód.
Następnego dnia ten sam czerwony samochód zatrzymuje się po drugiej stronie ulicy, zaraz po tym, jak wjeżdżają na podjazd, jakby ktoś ich śledził do domu. William spokojnie robi zdjęcie tablicy rejestracyjnej kierowcy, a samochód natychmiast odjeżdża. Od tego incydentu William zamieścił wiele aktualizacji na swoim kanale, ale nie wiadomo, czy kiedykolwiek udało mu się ustalić, kto obserwował jego i jego rodzinę. siedem. Gavin Free i Meg Turney to małżeństwo, które odniosło duży sukces na YouTube, przede wszystkim dzięki kanałowi The Slow Mo Guys. Wśród ich milionów subskrybentów był jednak jeden fan, który w jakiś sposób rozwinął obsesję na punkcie Meg Turney. Nazywał się Krzysztof Gilles. Był to człowiek, który napisał setki osobistych notatek na temat tej pary, z których większość dotyczyła pozbycia się Gavina, którego postrzegał jako bezpośrednią konkurencję dla Meg. Pewnego dnia nie był już w stanie powstrzymać swojej wściekłości i przejechał aż jedenaście godzin do ich domu, żeby się zemścić. Włamał się i długo ich szukał, ale Gavin i Meg zdołali skutecznie ukryć się w szafie i zadzwonić na policję. Najwyraźniej Krzysztof przez długi czas strzelał na oślep po całym domu, zanim się poddał i wyszedł, a wtedy nawiązał kontakt z policją przy drzwiach wejściowych. Krzysztof Gilles umiera podczas tej konfrontacji. Cieszę się, że policja zdołała przybyć na czas, bo nie mam wątpliwości, że wróciłby później, żeby zrobić to samo. sześć. Jake Wardell to motocrossowy youtuber z umiarkowaną liczbą obserwujących i jest trochę lokalną gwiazdą. Jest na przejażdżce motocrossem z przyjacielem i nie mija dużo czasu, zanim ktoś ich rozpozna. Zamieniają kilka słów i nie jest jasne, czy to fan, czy ktoś zdenerwowany ich jazdą na motocyklach. Tak czy inaczej postanawiają odjechać, ale nie udaje im się daleko zajechać, zanim kolejna osoba nie zablokuje im drogi i zacznie się do nich zbliżać. Ten drugi mężczyzna zaczyna ich pouczać i przyjmuje agresywną postawę. Myślę, że Jake musiał wiedzieć, że ten człowiek pójdzie za nimi, jeśli spróbują odjechać, więc postanawia rozładować sytuację. Na szczęście ta sytuacja nie kończy się źle dzięki temu, że Jake zachował się właściwie, ale kto wie, jak źle mogło się to skończyć przy nieprzewidywalności tych mężczyzn, zwłaszcza że jeden z nich był gotów całkowicie uniemożliwić im przejazd. pięć. Dom Soto nagrywa vloga w swojej sypialni, kiedy nagłe pukanie sprawia, że biegnie do drzwi wejściowych. Dom Soto faktycznie otwiera drzwi temu zamaskowanemu nieznajomemu, co od razu sprawia, że myślę, iż ten filmik może być wyreżyserowany, bo większość ludzi raczej by je zamknęła na klucz. Z drugiej strony może wtedy nie sądził, że to coś poważnego, albo po prostu nie mógł zrozumieć, co ta osoba próbuje powiedzieć przez swoją maskę. Niezależnie od tego, jaka była sytuacja, mają krótką i napiętą wymianę zdań.
Let me in. I'm your biggest fan.
No, get off my property, dude.
W końcu Dom Soto przekonuje swojego największego fana, żeby odszedł tylko po to, by ten niespodziewanie wrócił chwilę później pod okno. Na tym etapie jest już oczywiste, że Dom Soto nie pozbędzie się intruza bez pomocy policji, więc wyłącza nagranie i idzie zadzwonić na policję. Jeśli to jest prawda, to od ponad roku nie pojawiła się żadna aktualizacja dotycząca tej sytuacji. cztery. Nathan, Tube Your Life, mieszka w odległej górskiej okolicy i nigdy nie ujawnił swojego adresu zamieszkania. To jednak nie powstrzymało kogoś przed najwyraźniej ustaleniem, gdzie mieszka i złożeniem mu wizyty. Nathan nie był wtedy w domu, więc postanowili zostawić mu naprawdę niepokojącą wiadomość, na którą miał wrócić. Osoba zostawia swój prywatny numer telefonu komórkowego z instrukcją, żeby zadzwonić. Sam fakt, że w zasadzie śledzili Nathana, sprawia, że ta wiadomość wydaje się agresywna i dziwna. Myślę, że byłoby naprawdę interesujące, gdyby ktoś mógł przeanalizować charakter pisma i powiedzieć mi więcej o osobowości tego potencjalnego prześladowcy. Później Nathan zbiera się na odwagę, żeby skontaktować się ze swoim fanem, a rozmowa jest dokładnie tak niepokojąca, jak można by się spodziewać. Nathan rozgląda się dookoła, ale ostatecznie nie widzi nikogo innego. Prawdopodobnie nie byli w pobliżu, bo mogliby zrobić hałas, gdyby naprawdę chcieli, żeby Nathan zobaczył, gdzie są. Myślę, że to pewnie po prostu jeden z jego znajomych albo jakiś przypadkowy dziwak, który robi mu wodę z mózgu. A potem, po krótkiej chwili, widzi czarnego samochód sportowo-użytkowy, a który szybko odjeżdża i którego nigdy wcześniej nie widział. Więc może faktycznie ktoś obserwował każdy jego ruch z daleka. trzy J Game ostatnio ma problemy z prześladowcą, który pojawia się w okolicach jego domu przebrany za klauna. Jest prawie pewien, że to po prostu lokalni licealiści, którzy oglądają jego kanał, ale ostatnio stają się coraz bardziej zuchwali, a teraz wydarzyło się coś nowego, co doprowadziło go do ostateczności. Pewien problem to jest Max, to jest Max. Pewnego dnia wraca do domu i znajduje przerażający list w podartej kopercie z czerwonymi plamami na całej powierzchni. Na zewnątrz jest napisane: śledziliśmy cię do domu, a w środku, że przyjdą po niego o drugiej. Zamiast zadzwonić na policję, jej Game postanawia sam rozwiązać ten problem. Trzyma kamerę włączoną i cały dzień czeka w domu, aż przyjdą. Kilka godzin później dwa głośne uderzenia z zewnątrz sprawiają, że przez jego ciało przepływa fala adrenaliny. Zamiast wybiec za drzwi, skrada się na górę, żeby lepiej przyjrzeć się swojemu przeciwnikowi.
Widzi kogoś ubranego jak klaun z przerażającą maską i jaskrawo pomarańczowymi włosami. Osoba nie wygląda na bardzo dużą, może ma rozmiary licealisty, ale to groźna postawa w połączeniu z kijem baseballowym trzyma Yo Game'a na dystans. Czeka długo, zanim wyjdzie na zewnątrz, gdzie znajduje szeroko otwartą bramę. Wygląda na to, że na razie odeszli, ale kto wie, kiedy wrócą. Dwa. James Neese to YouTuber, który publikuje filmy już od ponad trzech lat. W ciągu tych trzech lat trzydziestoletni mężczyzna o imieniu Michael Lee staje się całkowicie obsesyjny i zaczyna nękać go na różnych platformach społecznościowych. Wiadomości szybko stają się mroczne i zaczynają mówić o zabraniu Jamesa z jego domu. Wysłał nawet wiadomości do jego matki, pisząc: zamierzam zabrać twojego syna oraz inne, jeszcze bardziej niepokojące stwierdzenia. Być może jego najbardziej niepokojącym wyznaniem jest to, gdy przyznaje, że więcej niż raz przejechał dziewięć godzin samochodem do ich domu. Pewnego dnia rodzice Jamesa zauważają mężczyznę kręcącego się wokół ich domu i dzwonią na policję. Mężczyzna ucieka, ale policja szybko wszczyna dochodzenie. Śledczy używają telefonu Jamesa, aby wysłać wiadomość do Michaela i przekonać go, żeby wrócił do domu. Kiedy wraca, zostaje natychmiast zatrzymany. Michael Leap zostaje ostatecznie skazany na dozór kuratorski bez odbywania kary więzienia. Daj mi znać, czy uważasz, że to sprawiedliwy i słuszny werdykt, czy nie. Zanim przejdziemy do numeru jeden, nazywam się Chills i mam nadzieję, że podoba Ci się mój komentarz. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, wejdź na mój Instagram Dylani Shilenet i kliknij obserwuj, żeby się przekonać. Niedawno wydałem nową piosenkę pod tytułem Dreamland. Daj mi znać, czy uważasz, że moja muzyka się poprawia, czy nie. Stuknij ikonę koła w prawym górnym rogu, a następnie wybierz moja nowa piosenka, aby jej posłuchać. To udowodniony fakt, że hojność sprawia, że jesteś szczęśliwszym człowiekiem, więc jeśli będziesz na tyle hojny, żeby kliknąć przycisk subskrybuj i dzwoneczek obok niego, to dziękuję. Dzięki temu będziesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, które wrzucam w każdy czwartek i sobotę. jeden. Krystyna Grimmie była niezwykle popularną piosenkarką, którą po raz pierwszy odkryto na YouTube, gdy jej nagranie z coverem Miley Cyrus stało się wiralem. Z biegiem lat zdobywała coraz większą sławę i nawet zajęła trzecie miejsce w programie The Voice. Pewnej nocy była wyjątkowo podekscytowana występem na koncercie w Orlando na Florydzie i zamieściła specjalne ogłoszenie w mediach społecznościowych.
Niestety, niezrównoważony fan o imieniu Kevin Loibl postanawia przyjść na jej koncert. Po przejechaniu stu dwudziestu mil na jej koncert podchodzi i oddaje trzy strzały z bliskiej odległości, a następnie odbiera sobie życie. Jego nieliczni znajomi później powiedzieli, że Kevin stał się obsesyjnie zafascynowany Christiną Grimmie i wierzył, że w jakiś sposób może zmienić świat, odbierając jej życie. Nie znali wtedy pełnej skali jego szaleństwa, wiedzieli tylko, że przez około rok oglądał jej filmy w każdej wolnej chwili, zanim to zrobił. Mam nadzieję, że jeśli ktoś z waszych znajomych zacznie przejawiać podobne zachowania, postaracie się zapewnić mu profesjonalną pomoc.